W 2014 roku Robert Nogal, zwany Frogiem, opublikował na swoim kanale YouTube filmik, gdzie gania się z motocyklami po Warszawie. Ale co się dzieje z Frogiem od tamtego czasu? Gdzie on teraz się znajduje? Oglądajcie do końca, a się dowiecie. Co się dzieje z Robertem Nogalem, czyli Frogiem? Frog nadal drwi z polskiego wymiaru sprawiedliwości, czy siedzi już w więzieniu? Okazuje się, że najsłynniejszy polski pirat drogowy wciąż nie wylądował za kratkami polskiego zakładu karnego. Ma do odsiadki ponad półtora roku. Mimo prawomocnego wyroku drogowy przestępca prawdopodobnie przebywa za granicą. Frog od lat jest najbardziej znanym drogowym przestępcą w naszym kraju. Przez wiele lat drwił sobie z wymiaru sprawiedliwości i ośmieszał policję. Jego historia zaczęła się właśnie 8 lat temu. Zasłynął wtedy szaleńczym rajdem. W 2014 roku cała Polska o tym mówiła. Jak Frog pruł swoim sportowym BMW M3 200 km na godzinę ulicami Warszawy. Mknął ulicą Puławską, Doliną Służewiecką, trasą Siekierkowską, Wałem Miedzeszyńskim, aż do mostu Świętokrzyskiego. Tor wyścigowy zrobił sobie nawet z wąskich uliczek Powiśla. Całość nagrał i wrzucił do sieci. Co jest najciekawsze, w ciągu następnych lat niewiele robił sobie z wyroków. Nawet utrata prawa jazdy nie powstrzymała go przed ściganiem się ulicami Warszawy. Wśród internautów zaczęły się domysły, że może być synem prokurator, dzięki czemu unika odpowiedzialności. Były to jednak zwykłe plotki. Sam Frog był przez lata bardzo aktywny w mediach społecznościowych, gdzie chętnie komentował stawianie mu zarzuty. Wcale nie zabijamy taką jazdą rodzin z dziećmi i nie powodujemy katastrof, twierdził. Choć prokuratura przedstawiła mu dwa zarzuty prowadzenia bezpośredniego zagrożenia katastrofą w ruchu lądowym za szalone rajdy po Warszawie i Kielcach. No ale właśnie, co się dzieje z Frogiem? Frog został w 2021 roku prawomocnie skazany na rok i 6 miesięcy więzienia. Zaraz po ogłoszeniu wyroku rozpłynął się w powietrzu. Przez rok pozostawał w ukryciu. Ale w styczniu 2022 roku śledczym udało się go namierzyć w Londynie. Został tam zatrzymany i trafił do aresztu. Od tamtej pory minęło wiele miesięcy, jednak nadal nie ma informacji o tym, że trafił do polskiego zakładu karnego. Prawdopodobnie przed angielskim sądem toczy się sprawa o jego ekstradycję.
A jeśli Ci się filmik spodobał, zostaw łapkę w górę, zostaw suba z dzwonkiem, żeby trafiały do Ciebie wszystkie moje filmy. Napisz komentarz, czy może Ty coś wiesz właśnie, co się dzieje teraz z Robertem Nogalem.